Dzień dobry. Witam Was zza kierownicy. Chciałoby się rzec starego znajomego. No, starego w tym sensie, że on już jest piąty rok na rynku, ale to nie jest tak, że ja go Wam co chwilę pokazuję, że już Wam opowiedziałem o nim wszystko i w ogóle i w szczególe. Na pewno nie. Jaguar XF. Brytyjski pogląd na klasę wyższą. On występuje jako limuzyna i jako kombi, jest więc naprawdę pełnym rywalem niemieckich aut. Proszę pana, podwójna ciągła na zakręcie to już naprawdę. Jest więc pełnym, pełnowartościowym rywalem dla niemieckich samochodów w tej klasie. Pytanie, czy pod innymi względami niż forma karoserii. No dobra, to zacznijmy od tego, że ta brytyjska marka, która owszem jest legendą, jest ikoną, ale nigdy nie była w jakikolwiek sposób, jakby to powiedzieć, symbolem jakości. Już w którymś kolejnym samochodzie robi na mnie ogromne wrażenie, nawet nie tyle tym, jakich użyto materiałów do wykończenia, bo to jest dosyć oczywiste, ale przede wszystkim tym, jak bardzo solidnie to wykonano, jak starannie, jak dokładnie spasowano wszystkie elementy wnętrza. Wnętrza, dodajmy, które jest kompletnie inne od tego, co wymyślają Niemcy, czy nawet Japończycy. Kompletnie, totalnie inne. I trzeba od razu powiedzieć, że ja w tym wnętrzu czuję się nie tylko bardzo dobrze, nie tylko czuję się otulony, nie tylko czuję się odpowiednio podjęty, o tak to ujmę, ale wręcz czuję się tutaj ogromnie dopieszczony estetycznie. I no dobra, nie jest to auto z przodu tak przestronne, jak można by było się spodziewać po 5-metrowej limuzynie. Nie.
Ale to nie znaczy, że tutaj jest w jakikolwiek sposób ciasno. Tu jest po prostu nieco, odrobinę, ociupinę mniej miejsca, przy czym tak naprawdę największy udział w tworzeniu tego wrażenia, że jest ciaśniej, ma, uwaga, napęd na cztery koła. Bo auto natywnie produkowane z kierownicą po prawej stronie ma przeniesione na lewą stronę wszystkie mechanizmy związane z przenoszeniem napędu, bo ten samochód jest seryjnie napędzany na cztery koła. Przy czym, ponieważ silnik jest ustawiony wzdłużnie i naturalnie napędzane są koła tylne, to no nic dziwnego, że podobnie jak w BMW czy Mercedesie, tuż za skrzynią biegów albo nawet w jej wnętrzu dochodzi do odprowadzenia, czyli dochodzą dodatkowe koła zębate, które wyprowadzają napęd do osi przedniej jako dodatkowy. W BMW jest to zrobione po prawej stronie, w Mercedesie jest to zrobione po prawej stronie, bo one natywnie z urodzenia są z kierownicą po lewej stronie. Tu napęd jest po lewej stronie, czyli tu, gdzie ja mam kostkę i łydkę. I nie da się ukryć, że to bardzo ogranicza poczucie przestrzeni, bo no cały czas coś mnie gniecie w prawą nogę. I nie da się ukryć, że tam jest o wiele mniej miejsca niż w tym samym położeniu u niemieckich rywali. Co ciekawe, w Lexusie, który przecież natywnie powstaje w kraju, gdzie kierownica jest po prawej stronie, w Lexusie nie ma takich rzeczy. Jest to według mnie wtopa. Jest to według mnie coś, czego Jaguar nie dopatrzył. Tym bardziej, że jak człowiek się wyniesie na tylną kanapę, to o jakichkolwiek niedoborach przestronności nie ma mowy. Pasażer po prawej stronie ma fantastycznie dużo miejsca. No ale jego nie uwiera nic w kostkę. To jest duperela. Naprawdę. To jest duperela. Ale z drugiej strony jest to no dosyć drastyczna wtopa. Także w tym sensie, że konstrukcyjnie należałoby to już bardziej ściągnąć.
Fakt, że nie byłoby to bardzo takie znowu proste, ponieważ napęd na cztery koła stosowany przez Jaguara, nawet jeśli jest bardzo podobny do tego, co robi BMW, bo Mercedes robi to zupełnie inaczej, to jednak jest konstrukcyjnie przystosowany do tego, żeby reagować zupełnie inaczej, żeby przenosić napęd między osiami szybciej, sprawniej. Muszę powiedzieć, że kiedy to czytałem w marketingowym opisie, to omal się nie zacząłem głośno śmiać, bo brzmi to tak strasznie marketingowo, że aż trudno sobie wyobrazić bardziej, przyznacie. Ale jak przyszło co do czego, to okazało się, że to jest cholera jasna prawda. I mimo że napęd na cztery koła w BMW uważałem i uważam za absolutnie wybitną konstrukcję, to Jaguar być może dzięki przede wszystkim elektronice, ale nie, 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 to jest konstrukcyjne. Jaguar zrobił to jeszcze lepiej. Dzięki elektronice uzyskaliśmy tutaj inne jeszcze dodatki w rodzaju aktywnego przenoszenia napędu nie tylko między dwoma kołami jednej osi, ale między kołami obu osi, licząc pojedynczo. I nie jest to zrobione w ten sposób, co u innych, że elementy systemu ABS przyhamowują jedno koło. Nie. Tak działa w przypadku Jaguara ESP. I to jest naturalne. Natomiast jeśli chodzi o rozdział napędu między poszczególne koła, gdzie różnice w prędkości obrotowej, a no właśnie nie, nie w prędkości obrotowej. Różnice w sile napędowej przekazywanej na dane koło. Tak jakby każde z kół było przyczepione do mechanizmu Torsen, czyli torque sensing, czyli wykrywający, wyczuwający moment obrotowy. Nie wiem, słowo honoru nie wiem, nie udało mi się znaleźć nikogo w Polsce, kto w jakikolwiek sposób mógłby mi to wyjaśnić, bo jest to kawał fantastycznej inżyniersko-programistycznej roboty, ale no, Jaguar Land Rover jako firma zdołała mnie już rzucić na kolana tym, jak zorganizowali napęd w najnowszym Defenderze.
Gdzie ten napęd no niby jest na torsenie, ale jednocześnie jest na haldeksie i jeszcze ma kilka innych elementów. Oni to potrafili zebrać w kupę, potrafili zrobić z tego genialnie działającą konstrukcję, w dodatku taką, która za cholerę nie chce się zepsuć. Tu, z tego co wiem, napęd na 4 koła, taki sam zresztą jak w modelu XE, czyli o numer mniejszym, jest nie tylko perfekcyjny, jeśli chodzi o przekazywanie napędu, o wszystko to, o czym mówiłem, ale jest również niesłychanie trwały. Podobnie jak bardzo trwała jest automatyczna skrzynia biegów seryjna w tym modelu. Razem tworzą zupełnie niewiarygodnie dobrą jedność, konstrukcję układu przeniesienia napędu. To jest bardzo śmieszne, bo od początku, kiedy jadę i mówię do Was zza kierownicy, poza czepianiem się przestrzeni przy prawej nodze, nie powiedziałem jeszcze żadnego tradycyjnego sformułowania pod tytułem typowa brytyjska tandeta, albo zrobione na odpieprz, tak jak to zwykle Brytyjczycy robią, albo materiały świetne, ale spasowanie do bani. A przecież tak zawsze się mówiło o Jaguarze. Tu jest wszystko fantastyczne. Nie, to nie jest tak, że ten samochód mnie złapał za serce i ja go pożądam. Bo z jakiegoś powodu nie. Podobnie jak BMW tej wielkości, czy Mercedes, znaczy piątka, czy Mercedes klasy E. No nie. Ale. No z całą pewnością jestem pod ogromnym wrażeniem tego samochodu. Z całą pewnością on mi strasznie zaimponował. Także tym, że co właściwie daje się odczuć tylko kiedy przyspieszamy gwałtownie, kiedy przegazowujemy silnik, mamy tu zaledwie 4 cylindry benzynowe, ale aż 300 koni, mało że 300 koni, aż 400 newtonometrów. I wyobraźcie sobie, że naprawdę wykorzystując te parametry, wykonując co chwilę, trzeba czy nie trzeba, próby dynamiczne, tak jak zaraz to przed Wami zrobię, mam średnie zużycie paliwa na poziomie 10,9, naprawdę wariując. Kiedy jeździłem zupełnie spokojnie, nie przekraczałem 9,4. W ogromnej, ciężkiej limuzynie, aż wręcz przytłaczająco konwencjonalnej, jeśli chodzi o sposób napędu, silnik wzdłużnie, napęd główny na tylną oś, normalna limuzyna.
Uważam, że to należy uznać za bardzo dobry, bardzo ekonomiczny wynik. Nie no, oczywiście są lepsi, ale nie każdy ma taką klasę. Nie każdy reprezentuje taki styl. Nie każdy ma taką jakość. Aha, bo zapomniałem dodać do tej pozycji za kierownicą. W porównaniu szczególnie z BMW, gdzie to jest rozwiązane w jakiś kosmiczny sposób. Tu siedzi się za wysoko. Nie ma możliwości opuszczenia siedziska wystarczająco nisko, żeby bardziej czuć samochód. To dla mnie przynajmniej jest ogromnie istotne. Bardzo lubię siedzieć nisko, jak najniżej. W BMW jest to wręcz karykaturalne, bo jak nie patrząc co robię, opuszczam odruchowo fotel na podłogę, to nagle się okazuje, że tutaj mam zegary. Ale BMW jest mistrzem tutaj. Pod tym względem jest mistrzem absolutnym. Nawet w elektrycznie sterowanych fotelach, gdzie przecież te wszystkie mechanizmy elektryczne zabierają dużo miejsca. Więc to jest jedyna moja uwaga do wnętrza Jaguara. Pomijając oczywiście ten wystający tutaj, tą wystającą przekładnię. Ale pewnie gdybym siedział niżej, to bym tego tak nie zauważał. Auto jest znakomite, fantastycznie się prowadzi. Jest bardzo, bardzo szybkie. Jak na czterocylindrowy silniczek w bardzo dużym samochodzie. Fiu, fiu. Znakomity układ kierowniczy, wyśmienity wręcz. No jest o czym mówić. Jest o czym mówić i no niestety jest za co płacić, bo on kosztuje... Bo zapomniałem wyłączyć start-stop, a to się robi w ten sposób. O. Czyli z ekranu głównego klik, klik. Dość szybko, mało intuicyjnie, ale jednak tego odruchu można się nauczyć. A przy okazji samo z siebie wyszło to. To, czyli absolutna nowość w tym modelu, system multimedialny oparty na tym samym wyświetlaczu, który nas wszystkich tak zachwycił w Land Roverach, Range Roverach. On jest rewelacyjny. To jest naprawdę wybitna rzecz.
Biorąc pod uwagę, co dziś oferują inni. To jest naprawdę znakomite. Wielka szkoda, że ten egzemplarz ma tylko kamerę cofania. Myślę, że to jest niedopatrzenie ze strony działu prasowego, bo no nie sądzę, żeby chcieli zaoszczędzić, biorąc pod uwagę, że sam w sobie model 300, P300 kosztuje 348 tysięcy złotych. A w tej specyfikacji, którą tu mamy z genialnym audio Meridian, to jest 427 tysięcy. Myślę, że gdyby trzeba było dopłacić jeszcze, nie wiem, 4-5 tysięcy za system kamer dookólnych, który dla przypomnienia Wam puszczę teraz z zupełnie innego modelu, to nikt by tego nawet nie zauważył. Inna sprawa, że takiej specyfikacji w takiej cenie już nie ma, bo ktoś w Wielkiej Brytanii, nie zwracając uwagi na to, co stoi u dealerów i u różnych importerów w Europie i gdzie indziej, po prostu autorytarnie, autorytatywnie, bez dyskusji zmienił wszystkie specyfikacje i w związku z czym ta, która do tej pory występowała jako HSE, już nie występuje jako HSE. Nie wiem, jaka teraz będzie. Ale na pewno nie będzie tańsza. 0-100 tryb jaki mamy? Komfortowy. Rakieta to nie jest, ale jest to samochód naprawdę bardzo szybki. Jak na dwa literki w takim wielkim pojeździe. Przechodzimy w tryb dynamiczny. Zobaczymy tylko, czy słońce nas nie wykończy, kiedy będziemy jechać w przeciwną stronę. A tymczasem dopowiem Wam jeszcze jedno. Tryb dynamiczny czy nie, czy tryb komfortowy, jest to w tej klasie, biorąc pod uwagę, że nie jest to Porsche, jest to najlepiej, najszybciej działająca, reagująca skrzynia biegów. To jest wręcz niesamowite. 0-100 tryb dynamiczny.
Tak, to nie jest rakieta. Jest natomiast samochodem bardzo dobrze reagującym na gaz już podczas jazdy. Tutaj było widać w obu przypadkach, i w dynamicznym, i w komfortowym, że początek jest bardzo trudny, że zryw od zera wymaga mnóstwo czasu na napędzenie silnika, na rozpędzenie turbiny, na rozpoczęcie doładowania. Natomiast potem, jak już jedziemy, no zresztą sami za chwilę zobaczycie. Jadę otóż sobie tutaj, ile? No niech będzie 40. O, i mam 1300 obrotów w trybie komfort. Jaki skok! Popatrzcie, jak auto reaguje na ruchy kierownicą. Jak pięknie przejechało przez tę strasznie dziurawą drogę. To jest naprawdę zaskakująco dobry samochód. Chociaż nie da się ukryć, że będę tęsknił zawsze za silnikiem sześciocylindrowym z kompresorem, już nie mówiąc o ośmiocylindrowym, pięciolitrowym z kompresorem. Niemniej jest to ogromne zaskoczenie, ten samochód. Bo jak nim ostatni raz jeździłem, to było to auto dieslowskie z silnikiem V6 3-litrowym. I owszem, sprawowało się bardzo dobrze, ale bez rewelacji, a przede wszystkim no, w żaden sposób nie chwytało za serce. Ono było takim przeciętniakiem okropnym. Mimo że było równie wspaniale wykończone i tak dalej. Ale sam ten napęd dieslowski tak dalece do niego nie pasował, że w tym aucie natomiast absolutnie nie pasuje, szczególnie biorąc pod uwagę, co mówiłem o jakości. Nie pasuje ani do etosu, ani do ceny to, co znajdziemy w bagażniku.
Popatrzcie na to. To jest rozpaczliwiec. Nie mówiąc już o tym, że te cięgła do zwalniania blokady i opuszczania tylnego oparcia, to ja widziałem takie same. To było lat temu, ja wiem, 35. I takie cięgło widziałem w Wartburgu. Ono służyło do aktywacji albo dezaktywacji tak zwanego wolnego koła. Też było tak głęboko schowane, no tam pod deską rozdzielczą. Też pod taką gołą blachą. Ale wstyd, ale wstyd, panowie Brytyjczycy. Powiedziałbym, że nawet obciach. W tak pięknym, znakomicie wykończonym samochodzie. No to się po prostu w głowie nie mieści. Tak nie można. Chociaż jak widać można. Jak się bardzo chce. I jeszcze się za to chce 350 tysięcy w bazie, a po dobrym wypasieniu 430. Gdzie jeszcze można sporo dodać. Niejednoznaczne auto, mimo że jest to z całą pewnością najwyższa strefa premium. Dziękuję. Do widzenia. Hop, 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 z tym do widzenia jeszcze. Bo widzicie, rozumicie, właśnie wczoraj skończyłem montować ten film, w którym powiedziałem, że będą zmiany w specyfikacji w cenniku, a dzisiaj miałem odwieźć ten samochód, no i tuż przed odwiezieniem dowiedziałem się, że Jaguar Land Rover, nie mam pojęcia, czy polski, czy centrala, wycofuje z oferty, z produkcji XF-a z tym silnikiem. Czyli zostaje z silnikami 200 i 250 konnymi. Czyli no tak naprawdę właśnie firma podjęła decyzję o tym, że już nie będzie sprzedawać tego samochodu, bo jednak przy całym szacunku dla wszystkich wokół nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek kupił takie auto z silnikiem słabszym niż 300 koni. Więc z testu jednego z najciekawszych samochodów rywali dla BMW 5, Mercedesa klasy E, Audi A6 został film będący czymś w rodzaju filmem o Evergreenie.
No i co mi pozostało? Teraz już na serio. Dziękuję, do widzenia.